Cześć, witam Was ponownie na moim YouTube kanale. Dzisiaj zrobię Wam część drugą, to co obiecywałem, różne przepisy, różne prawa i różne kary, jakie są tutaj. Zacznijmy od tego, że dostałem no, oczywiście znowu bardzo dużo pytań. Podejrzewam, że to będzie więcej niż dwa czy trzy bloki tutaj, które będę podawał, bo stwierdziłem, że chyba będzie najlepiej tak, jeżeli będę to Wam po prostu to pytania czytał i po prostu na każde pytanie odpowiedzi dawał. Zobaczcie to wszystko do końca, bo będzie dużo informacji znowu. Przekażcie to oczywiście dalej. Jeżeli Wam się to będzie wszystko podobało, dajcie mi po prostu lajka i dajcie mi suba na mój kanał. Także bardzo bym się z tego cieszył. Tutaj dostałem pierwsze zapytanie. W Niemczech według przepisów maksymalna prędkość na autostradzie dla ciężarówek wynosi 80 km. Tak rzeczywiście jest. 80 km obowiązuje Was na autostradach, 60 km tylko na ulicach poza miastem i oczywiście w mieście 50. Tutaj trzeba przyznać, od kiedy będą ciężarówki miały robione zdjęcia. To jest tak samo jak przy samochodach osobowych, jest 3% tolerancji macie, czyli jeżeli jeździcie 80 km, z reguły przy od 83 km na godzinę dostajecie zdjęcie. Tu jest również, dostałem zapytanie, dlaczego jadą ciężarówki powiedzmy zagraniczne 90 km i po prostu nie mają zdjęcia robionego. Tu powiem Wam szczerze, że to jest w zależności jakie są auta. Jeżeli się na liczniku ma 90 km, ta oryginalna szybkość, którą na naszym szybkościomierzu mamy, ona tam mówię 90 km pokazuje, z reguły jest taka realna szybkość powiedzmy 85-84 km, ze względu na to, że te wszystkie wskaźniki po prostu one nie są tak ustawione, że po prostu tą szybkość, którą naprawdę mamy, ona też według GPS-u czy według tych wszystkich fotoradarów też tą szybkość pokazują. Także wszystkie te fotoradary, które mamy ustawione, one są nie na GPS ustawione, one po prostu mierzą odległość i ilość metrów, która się przejeżdża w ciągu tam jakiegoś czasu określonego i przez to ta szybkość jest określona, dlatego że innej metody nie ma. Są też w sumie też tak zwane te laserowe, czyli są, widzicie, po prawej i lewej stronie są trzy punkty i przez te punkty również jest czasowe liczenie, jak szybkie to auto przejechało i wtedy wychodzi z tego taka szybkość, czyli jak macie nawet na liczniku 90 km, nie znaczy, że jak dostaniecie zdjęcie, że jechaliście 90 km na godzinę. Powiem z własnego doświadczenia, 2 lata temu też jechałem jako policjant, muszę powiedzieć, 60 km na godzinę, wjeżdżałem w teren zabudowany, po prostu zagapiłem się, nie widziałem tego. Moja szybkość, która została policzona, była przy 56 km, czyli 4 km było za mało według tego licznika, tak jak ja jechałem. Dostałem mandat w sumie mały, bo to w tym czasie było jeszcze tylko 10 euro. Te kary poszły bardzo do góry.
Jeżeli chodzi o te kary pieniężne za przekroczenie szybkości, powiem Wam szczerze, że tak jak wcześniej mówiłem przy samochodach osobowych, one bardzo poszły do góry, one zostały w Niemczech podwojone, czyli podwójnie się wszystko płaci i niestety dla ciężarówek te kary są trochę wyższe, aniżeli dla samochodów osobowych. Tu chodzi ze względu na to, że niebezpieczeństwo jest takie, że przy 10 km na godzinę za dużo, już dla ciężarówki jest droga hamowania dłuższa, jest większy tonaż, jak to się mówi, tego ładunku wszystkiego, także i oczywiście, czy jeżeli trzeba nagle przyhamować, czy zjechać, czy coś ominąć, dla ciężarówek jest bardzo ciężko, gdzie samochody osobowe oczywiście nie mają przy tym problemu. Powiem Wam tylko krótko, jakie teraz są mandaty tutaj u nas w Niemczech za jazdę za szybko na autostradzie i poza terenem zabudowanym. Poza terenem zabudowanym, czyli na autostradach, do 10 km dostajecie 30 euro, od 11 km do 15 km dostajecie 50 euro, od 16 do 20 km dostajecie 140 euro kary i już pierwszy punkt dostajecie. Od 21 km do 25 dostajecie 150 euro kary i jeden punkt. Od 26 km do 30 km za dużo dostajecie jeden punkt tylko. A od 31 do 40 km za dużo dostajecie 255 euro kary, 2 punkty i jeden miesiąc pozbawienia prawa jazdy. Tu się zaczyna od tego momentu, jeżeli już te 31 km się przekroczy, już jest zabierane prawo jazdy. Od 41 km do 50 jest 480 euro plus 2 punkty, plus również miesiąc pozbawienia prawa jazdy. Od 50 do 60 km na godzinę jest 600 euro kary. Do tego są 2 punkty i 2 miesiące też pozbawienia prawa jazdy. No i oczywiście ponad 60 to już jest 700 euro, 2 punkty i 3 miesiące pozbawienia prawa jazdy. Teraz Wam podam, jakie są, w sumie możecie tę różnicę zobaczyć, jaka jest między autostradą a na drogach szybkiego ruchu. Na drogach szybkiego ruchu jest to w sumie trochę drożej. Do 10 km na godzinę, jak za szybko jedziecie, dostajecie 40 euro kary. Od 11 do 15 km dostajecie 60 euro kary. Od 16 do 20 km dostajecie 160 euro i jeden punkt. To już też jest bardzo ważne. Od 21 km do 25 za szybko dostajecie 175 euro kary i też również jeden punkt. Od tej szybkości tutaj 26 km do 30 za szybko już dostajecie już 235 euro kary. Do tego 2 punkty i tu się zaczyna też pozbawienie prawa jazdy na jeden miesiąc. Nie? Od 31 km do 40 km za dużo macie 340 euro kary plus 2 punkty i również miesiąc pozbawienia prawa jazdy. Powyżej 40 km na godzinę do 50 Dostajecie 560 euro kary, do tego dochodzą 2 punkty i teraz się zaczyna 2 miesiące pozbawienia prawa jazdy. Od 51 km do 60 dostajecie 700 euro kary, 2 punkty, również 3 miesiące pozbawienia prawa jazdy. To już są 3 miesiące, nie 2, tak jak wcześniej mówiłem. I ponad 60 km jak na godzinę jedziecie, dostajecie 800 euro kary, 2 punkty i też 3 miesiące pozbawienia prawa jazdy. Do tego muszę dostawić jeszcze, że, czy dodać, że też miałem tutaj zapytania, że ja podaję tylko sumę w sobie 40 euro, a przychodzi mandat na przykład na 65, 75 euro, czy dostaje się więcej za kary. <clears throat> Tu niestety jest tak w Niemczech, że to nie tylko jest ta kara, którą się dostaje za szybką jazdę, tylko do tego dochodzą tak zwane te zapłaty urzędowe, czyli wysłanie poczty, przez to, że te osoby musiały tam powiedzmy to napisać czy opracować. Do tego z reguły dochodzą jeszcze 35 euro, nie? Także plus tam powiedzmy poczta taka wychodzi, także te mandaty z reguły też województwa do województwa, one są trochę różne, jeżeli chodzi o te dodatkowe opłaty, ale głównie są te rzeczy, tak jak ja Wam powiedziałem, standardowo w sumie podane też w kodeksie karnym. No i niestety musicie się tego trzymać i uważać na to. Jeżeli chodzi o radary również, jeżeli są postawione, zostałem zapytany również, na jakiej zasadzie one są ustawione i gdzie one stoją. <clears throat> Bardzo często stoją oczywiście po prawej stronie, powiedzmy na wysokości waszej kabiny lub stoją na mostach. Jeżeli jeździcie pod mostami, musicie na to zwracać uwagę. Bardzo często przy mostach są białe linie narysowane po prostu. Raz, że to używa się do mierzenia odległości, jaka jest między ciężarówkami, i druga rzecz, że też również jest szybkość przy tym mierzona. Dlaczego są też kamery ustawione u góry? Ze względu na to, że bardzo dużo kierowców w czasie jazdy wykonuje różne czynności, czyli dzwonią przez komórkę, czy tam robią sobie herbatę, czy czytają, nawet mieliśmy przypadek, czytają gazety, czy po prostu zaczynają tam różne inne rzeczy robić. Niestety to też jest również karalne i ze względu na to, że jeżeli by radary były tak jak dla samochodów osobowych tylko na dole ustawione, gdzie tylko jest numer rejestracyjny i kierowca podany, dla ciężarówek jest to trochę inaczej ustawione i z góry mamy lepszą widoczność i można te zdjęcia lepiej odczytać. Wszystkie mandaty, tak jak ja Wam mówiłem, idą z reguły do Polski. Także tutaj niestety, jeżeli są samochody też tak, na tak zwanym leasingu, czy są po prostu wypożyczane, tu muszę jeszcze dodać, że są dodatkowe koszty dochodzą do Was, bo firmy, które mają samochody na leasingi, dostają po prostu te koszta ze względu na to, że mają tam również dane tych waszej, powiedzmy, tego mandatu, muszą to też przepracować, wysyłają, te koszty są też znowu wyższe, czyli może być tak, że dostaniecie na przykład za szybką jazdę za ponad, powiedzmy, do 10 km na godzinę tylko 40 euro, a na końcu wyjdzie mandat około 100 euro, bo niestety mówię, nasze urzędowe sprawy, w Polsce urzędowe sprawy i jeszcze firma, gdzie macie na przykład auto wypożyczone lub macie na leasingu. Te wszystkie rzeczy są dodatkowo liczone.
Musicie też zwracać na te punkty, tak jak powiedziałem, punkty w sumie dotyczą nas tutaj w Niemczech, w Polsce te punkty na Was nie przechodzą. Jeżeli chodzi o utratę prawa jazdy, to tak jak mówię, stracicie, jeżeli prawo jazdy na jeden miesiąc, musicie to oddać. W Polsce ty możecie dalej jeździć na tym prawo jazdy, w Niemczech macie to zabronione. Bo często tematyka jest, jak mi zabiorą na przykład tutaj prawo jazdy, czy ja mogę w Polsce jeździć. Z reguły się dostaje albo tylko powiedzmy papier, że na miesiąc się traci prawo jazdy, czy powiedzmy na 2 lub 3 miesiące, to rzeczywiście ma się to prawo jazdy, ale nie ma się praw tych tutaj uprawnień do jazdy w Niemczech. W Polsce, w innych krajach możecie na tym prawo jazdy całkowicie normalnie jeździć. Inaczej wygląda sprawa, jeżeli jesteśmy też przy tym temacie, jeżeli jest narkotyki są w tym, czy powiedzmy jest alkohol, czy powiedzmy inne przestępstwa. Tak samo to obowiązuje jak przy samochodach osobowych, czyli macie granicę 0,5 promila dla kierowców zawodowych, którzy jeżdżą z niebezpiecznymi ładunkami, czy również kierowców autobusu, jest ta granica 0,0 promila. Ja już wspominałem o tym w sumie na moim innym wideo, czy moim innym temacie, na to musicie zwracać uwagę. Jeżeli macie 0,5 promila, to jest to dopuszczalne, ale od 0,3 promila jest przy wypadku traktowane to jako przestępstwo, czyli tak jak wcześniej już wspominałem, idzie ta sprawa również do prokuratury, dostajecie wyrok. Przy samochodach ciężarowych jest to jeszcze trochę bardziej zaostrzone, ze względu na to, że powiem Wam szczerze, w ubiegłym tygodniu tutaj, gdzie pracuję, zginęło 3 kierowców ciężarówek na autostradzie, bo jeden, tyle co wiem, że nie miał butów, jeden dzwonił przez komórkę, a trzeci prawdopodobnie zasnął, bo po prostu nie miał tych swoich przerw, czy tam powiedzmy za długo jechał. Także wydarza się tego bardzo dużo tego, także nie tylko są kierowcy, którzy giną, tylko są również kierowcy, którzy są w tych wypadkach również poszkodowani. Tu chodzi też o dużo ubezpieczenia, bo tak jak wiecie, samochody ciężarowe są drogie. Jeżeli powiedzmy auto zostanie całkowicie zniszczone, tu idą sumy, ja już nie chcę mówić 20-30 tysięcy, nawet do 100 tysięcy euro, w zależności co będzie zrobione, czy się też coś wyleje na ulicę. Te koszta wszystkie ponoszą te osoby, które były pod wpływem alkoholu czy narkotyki brały. Wszystkie inne ubezpieczenia, tak jak wiecie, pokrywają wasze autokasko, także tu o to się nie trzeba w sumie martwić. Następnym tematem, jaki chciałem z was poruszyć, muszę krótko przeczytać. Czy posiadanie dowodu rejestracyjnego lub ubezpieczenia pojazdu tylko w formie elektronicznej, na przykład zdjęcie w telefonie, skutkuje mandatem? Powiem szczerze, że z tym mobilem obywatelem miałem też już w sumie tu do czynienia, ale tu niestety nie wszystkie urzędy to akceptują. To jest dobra rzecz, jeżeli na przykład zgubiliście dokumenty, czy nie macie ich przy sobie, że można po prostu przedłożyć, że takie dokumenty się w ogóle posiada. Ale z reguły w Niemczech my chcemy mieć oryginały ze względu na to, że bardzo dużo tu jest rzeczy sfałszowanych, że po prostu ludzie sobie mogą obrazy wysyłać. To wszystko można oczywiście sprawdzić. Policja federalna, czyli nasza tutaj, która jest bardzo często na autostradach aktywna, ona ma do tego wejście. Tak samo ma policja nasza zwykła też. Czego nie ma tego, to BAG, tego też nie ma, nie może tego sprawdzić w sumie, bo nie mają do tego uprawnień. COL w sumie może, ale konsultuje się z reguły też z Policją Federalną. Tak jak mówiłem w naszym pierwszym temacie, już nie chcę to tutaj powtarzać, każdy z tych urzędów ma inne w sumie zadania i inne zobowiązania, pracując ze sobą razem, także jeżeli chodzi o takie rzeczy, trwa to może trochę dłużej, ale jeżeli ktoś powiedzmy czy na lewych papierach jest, czy w ogóle nie ma uprawnień, wcześniej czy później zostanie to wykryte i za to są bardzo duże konsekwencje, także też wiecie o tym, bo już o tym wspominałem. Także myślę, że trzeba się po prostu tego trzymać. Jeżeli chodzi o wasze kabiny w samochodach, jeżeli chodzi ogólnie o kontrolę jeszcze, powiem szczerze, musicie się po prostu pewnych zasad trzymać, żeby po prostu nie było za dużo tych kontrol, żeby po prostu nie było problemów. Pierwsza rzecz jaka jest, jeżeli macie kontrolę, oczywiście policja, otwieracie drzwi, bo jest bardzo duża wysokość. Jeżeli widzą, że w samochodzie jest bałagan, że po prostu papiery leżą, leżą rzeczy, buty jakieś pod pedałami, czy leżą jakieś tam, macie te swoje maszyny do gotowania, czy telewizory, że to nie jest zabezpieczone. Od razu policja ma w pierwszym momencie, obojętnie czy to policja COL będzie, czy BAG, oni widzą, że w tym samochodzie jest bałagan, czyli kierowca jest nieporządny, nie trzyma porządku i zaczynają wtedy sprawdzać was. Zaczynają po prostu więcej czegoś szukać. To samo dotyczy wszystkich tych tabliczek oświetleniowych, co Wam w pierwszym wideo powiedziałem, że tu jest tabliczka przyklejona, tu jest tabliczka przyklejona. Już mają pierwsze w sumie dowody, czy tam podejrzenia, że po prostu coś robicie, co jest nie tak. Do tego również dochodzi o broni, tak jak już wcześniej wspominałem. To dotyczy również kierowców osobowych, ciężarówek czy autobusów. Żadnej broni nie woźcie ze sobą. To jest moja bardzo, bardzo duża prośba. Ze względu na to, że miałem, właściwie przedwczoraj miałem akurat, czy 2 dni temu miałem przypadek, gdzie kierowca napisał mi, że znalazł pałkę teleskopową, miał kontrolę na autostradzie, on w ogóle tego ani nie potrzebował, ani tego nie chciał, on chciał w sumie to oddać, bo nie wiedział, co z tym zrobić. Teraz ma ciężkie problemy z tym, bo dostał skargę na policję i poszła sprawa do prokuratury i najprawdopodobniej ja mu pomogłem tę sprawę w sumie wyciągnąć. Mam nadzieję, że się w sumie uda, bo napisaliśmy tak, jak naprawdę było, do tego jeszcze tam parę innych rzeczy dodaliśmy, że w sumie można z tego wyjść, ale mówię, jeżeli wszystko jest na wierzchu, gdzie policja czy obojętnie jaki urząd ma do tego wejście, oczywiście musicie to albo gdzieś mieć tak schowane, żeby tego nikt nie widział, znaczy nie widział, nie w kabinie, o tak bym powiedział. Jak macie się w skrzynce narzędziowej, czy gdzieś macie z tyłu, macie tyle miejsca w ciężarówce, gdzie te rzeczy można w sumie teoretycznie mieć. Ja nie mówię o broni palnej, to jest kompletnie zabronione, no bo nie, czy to będzie wiatrówka, czy to jakiś będzie inny pistolet. Wszystko, co z bronią jest związane, albo musicie mieć na to pozwolenie, żeby ze sobą to wozić, albo nie woźcie ze sobą.
Tak jak mi tu jeden kierowca powiedział, podpowiedział, lepiej klucz mieć duży, powiedzmy, do wymiany kół, aniżeli powiedzmy pałkę teleskopową czy duży nóż. Nie? Zaoszczędzi Wam to bardzo dużo nerwów, nam również pracy i powiem szczerze, że <clears throat> w wielu przypadkach jest, że zawsze kierowcy mówią, a bo to tylko do samoobrony, że po prostu ja się boję. No niestety takie u nas są przepisy i mówiłem o gazach pieprzowych, możecie mieć to też ze sobą w kabinie nawet, ale to tylko do obrony przed zwierzętami. To musi być ta weryfikacja na tym w sumie gazie, że to tylko na zwierząt jest, nie będziecie mieli żadnych problemów pod tym względem. Następną rzeczą jaką jest, BAG bardzo kontroluje stan techniczny waszego auta. Jeżeli macie ze sobą papiery z ostatniego przeglądu technicznego, czy cokolwiek, miejcie to ze sobą. Poproście waszych pracodawców, żeby wam takie rzeczy po prostu dali na drogę, żeby było powiedzmy teoretycznie, ja powiem praktycznie to wygląda trochę inaczej, żebyście mieli chociaż papier jakiś na to, że auto jest w dobrym stanie technicznym. Jeżeli wyjeżdżacie w trasy, postarajcie się z auto o wasze przeglądy, czy wszystkie kable są dobrze podłączone, czy wszystkie opony są w porządku, czy są gdzieś miejsca, gdzie ewentualnie w tym przypadku, co ja tu miałem również, gdzie została naczepa skonfiskowana na 4 dni dla kierowcy, bo niby powiedzieli, że hamulce były nie w porządku, on miał niby przegląd techniczny zrobiony, wszystko było na papierach napisane, tego w ogóle nie uznali. On rzeczywiście sam jako kierowca też to sprawdził, mówi, że rzeczywiście przed jazdą tego nie sprawdzał, nie patrzył na to i po prostu powiedział, że rzeczywiście częściowo była jego wina, bo muszę do tego doznać, że wy jesteście odpowiedzialni za wasze auto, za wasze ciężarówki, którą jeździcie. Nie jest was pracodawca, was pracodawca tylko chce po prostu, żebyście towar z punktu A do B przewieźli, jakim kosztem to ich w sumie nie interesuje, po prostu ma być zrobione. Problem jest tylko w tym, że na końcu dostajecie wy karę, wy to w sumie płacicie. Niektórzy pracodawcy oczywiście mogą powiedzieć, dobra, ja to zapłacę. Niektórzy obciążają was tymi karami, ale muszę też do tego powiedzieć, że to nie tylko są kierowcy karowani, tylko są również też firmy karane z tym, że dostają też tak zwane pisma od nas, czy w ogóle z jakichś urzędów, że po prostu ta ciężarówka jest w takim stanie i że ma tyle i tyle czasu, żeby to doprowadzić do porządku. BAG no jeszcze tam dalej. BAG sprawdza Wam całą techniczny stan auta. Jeżeli zauważą jakieś powiedzmy usterki, że czy będzie to, czy tamto. Oczywiście oni chcą, żeby w Niemczech były te auta sprawnie technicznie. Mamy po prostu za dużo tutaj obcokrajowców, czy to będą Rosjanie, czy to będzie w szczególności dużo z Rumunii, czy z Ukrainy, czy z innych, czy z Grecji też powiem. To są auta rzeczywiście, bo w tych krajach nie jest tak patrzone na to, czy to auto dobrze jeździ, czy nie jeździ. Ważne, żeby po prostu jechało. Niemcy zwracają na to bardzo, bardzo uwagę i niemieckie auta, zobaczcie jaka różnica jest. Tutaj nie chodzi o to, czy firma ma więcej pieniędzy, czy nie ma mniej pieniędzy. Każdy się stara, powiedzmy, te auta w stanie technicznym tak prowadzić i takie mieć, żeby po prostu nie było problemów, bo niestety kosztuje to dużo pieniędzy.
I BAG z reguły, jeżeli widzi, że są problemy, dzwoni czy współpracuje z Policją Federalną, gdzie tu jest w sumie też był temat na temat tachografów i kto może co i tak sprawdzać. To powiem Wam w sumie jeszcze w następnym temacie. Ale BAG będzie bardzo patrzyło na ochronę pracy i na to, jak jest auto prowadzone, jak jest ładunek zabezpieczony. W wielu przypadkach jest tak, że rzeczywiście każemy naszym kierowcom, czy tym kierowcom, którzy jadą, rzeczywiście ten ładunek jeszcze dodatkowo zabezpieczyć. Czyli miejcie w ciężarówce dodatkowe, czy to będą pasy, czy to będą powiedzmy inne rzeczy, gdzie można ładunek zabezpieczyć, bo z reguły ten, kto ładuje Wam auto, nie patrzy, czy to akurat jest dobrze załadowane, czy to nie jest dobrze załadowane. Każdy tam się śpieszy z tym czasem i po prostu nie wie, jak to zrobić. Starajcie się po prostu z Waszej strony tak to zabezpieczyć, żeby po prostu nie było problemów, bo BAG rzeczywiście stawia za to wysokie mandaty. One odchodzą, to jest w zależności jaki jest ładunek, jakie jest niebezpieczeństwo. Tu rozchodzi się od sumy od 30 do 100 euro, łącznie z tym, że jeżeli w ogóle ładunek niezabezpieczony, łącznie się dostaje punkty i tak jak mówię, to jest wasze, w sumie są wasze pieniądze, każdy sobie to może w sumie na złotówki przeliczyć, także myślę, że dzisiaj by wystarczyło, bo jest, mówię, znowu 20 minut minęło, macie trochę parę informacji. Następnym razem będę Wam mówił na temat, jaki jest na temat przerw, jakie są kary, jeżeli się tych przerw nie trzyma, jakie są konsekwencje, jeżeli parkujecie na przykład na autostradzie. Dostałem zapytanie, czy można parkować, jeżeli powiedzmy trzeba się zatrzymać. I myślę, że będę dalej jeszcze tutaj zbierał te tematy, a dzisiaj Was pozdrawiam, życzę Wam szerokiej drogi. Jeżeli macie pytania jeszcze do tego tematu, piszcie mi w komentarzach, ja postaram się to Wam odpowiedzieć. Dzisiaj mieliście na temat mandatów i powiedzmy jeszcze parę innych rzeczy. W następnym temacie będzie dużo, dużo jeszcze więcej. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za uwagę, do następnego razu. No, cześć.